Prawdziwy seks jest wyłącznie mistycznym doznaniem. Intymność pomiędzy kobietą i mężczyzną to rodzaj dyskusji jaźni. Jest dążeniem do pełnego zjednoczenia najgłębszych pokładów osobowości. Intymność między kochającymi się osobami to mistyka, której celem jest doznanie pełnego doświadczenia przyjemności. A zatem gra miłosna w sypialni służy wyłącznie do wymiany energii, mieszania jej pomiędzy dwojga kochankami, by ostatecznie doznali zatracenia się w rozkoszy. Sypialnia to dzielenie się uczuciami i wszystkim, co posiada się najcenniejszego w swojej jaźni i ciele, z ukochaną osobą. Sypialnia to azyl, wyciszenie, doznanie boskiej miłości, dzięki której płynie niezwykle przyjemna energia. Sypialnia to komunikacja dwóch dusz, dwóch podobnie przyciągających się miłości. Inne stany nie wchodzą w ogóle w rachubę. Bez miłości dusz ciało nie może się cieszyć wyższą wibracją doznań. Brak uczuć, szacunku i miłości powoduje, że ciało w kontaktach intymnych nie doznaje pełni satysfakcji, ponieważ odczuwanie i rozumienie mistycznej przyjaźni mija się z odczuwaniem u partnera. Jeśli nie dokonuje się synchronizacja uczuć, emocji, świadomości i pragnień, pozostaje jedynie fizyczny seks, który nie satysfakcjonuje nikogo na świecie. I działa on raczej na podobieństwo, jakby ktoś kogoś mocno zdenerwował i przez kilka dni nie mógł dojść do siebie. Po fizycznym seksie powstają urazy, pretensje, niesmak, zaburzenia w promieniowaniu światła duszy. Dokonuje się wstrząs energetyczny, z którego trudno pamięci się otrząsnąć, ponieważ dusza spodziewała się głębi doznań, a otrzymała płytkość. Dlatego seks bez miłości jest utopijny. W temacie seksualności jest wiele niedomówień i niewiedzy. Większość ludzi bierze życie na gorąco, nie zdając sobie z tego sprawy, jakie mogą być tego konsekwencje. Wiele par, które nie rozumieją miłości, nigdy nie powinny się ze sobą wiązać, gdyż czeka ich deszcz rozczarowań, nieporozumień, nieuzasadnionych zazdrości i odpychających emocji, co skutkuje z kolei goryczą, przygnębieniem, a nawet rozpaczą.
Uraz seksualny może pozostawać przez długie lata, a przecież w związku chodzi o porozumienie i synchronizację, o wymianę energii miłości, o wzajemne bioelektroniczne, miłosne przenikanie, które jako jedynie może dać satysfakcję, harmonię i pełne zadowolenie i piękne życie na co dzień we dwoje.
W moich pismach jest zawarte wszystko to, co mówił mi. Przyprowadzam świętych wielu, by przekazać światło dni. Ojciec Pio mówił do mnie, Bóg dał ci taką głowę, byś zrozumiał wielkie rzeczy, byś wiódł życie nowe. Święci przy mnie wciąż stawali w moim sercu, w mojej duszy. Ich obecność i prowadzenie moje pióro zawsze ruszy. Siostra Faustyna, królowa Jadwiga, Teresa Wielka, Jan Bosko, Michał Archanioł, z Franciszkiem z Asyżu. On patronem moim jest, z nim umówiłem się na wiele żyć. Wstecz. Jan Bosko i Teresa Wielka zawsze przy mnie są. Przy moim pisaniu, w mojej głowie światłem świecą w noc. Lekkość w moich słowach, w ważnych sprawach z ich mocy tkwi. Ojciec Pio zawsze mówił, że to dar z góry mi. Ojciec Pio mówił do mnie, Bóg dał ci taką głowę, byś zrozumiał wielkie rzeczy, byś wiódł życie nowe. Święci przy mnie wciąż stawali w moim sercu, w mojej duszy. Ich obecność, ich prowadzenie moje pióro zawsze ruszy. Siostrą rozmawiałem przez ponad 30 lat. On mi dał duchową mądrość świętych głosów cały świat. W moich pismach jest zawarte wszystko to, co mówił mi. Przyprowadzał świętych wielu, by przekazać światło dni. W Nowej Hucie wiedzę dostał Wiesław Matuch, tak to szło, by przekazać ją otwartym duszom gotowym na to. Ojciec Pio mu przekazał duchowych skarbów moc, by w świat wyruszył z wiedzą jak najjaśniejsza noc. W Nowej Hucie wiedzę dostał Wiesław Matuch, tak to szło, by przekazać ją otwartym duszom gotowym na to. Ojciec Pio mu przekazał duchowych skarbów moc, by w świat wyruszył z wiedzą jak najjaśniejsza noc.